Czy kiedykolwiek zastanawiałeś lub zastanawiałaś się, dlaczego choroba według kabały w ogóle może pojawić się w naszym fizycznym ciele? Mistycy mówią, że ciało jest jak ekran. Odbija dokładnie to, co dzieje się w nas znacznie głębiej, w naszej energii, w naszych emocjach i w naszej relacji z życiem. Według kabały choroba nie zaczyna się w ciele. Jest rezultatem duchowego lub emocjonalnego dysonansu. Może to być długotrwały stres, tłumiona złość, żal, brak równowagi w relacjach lub poczucie oddzielenia. A kabała jasno mówi, że kiedy światło nie płynie, to pojawia się ciemność. A ciemność manifestuje się jako fizyczny objaw w naszym ciele. Nie zawsze konkretny, nie zawsze łatwy do zrozumienia, ale zawsze mający swoją przyczynę na poziomie niewidzialnym. Co ciekawe, w kabale ciało traktowane jest jak nauczyciel. Każdy ból, każda blokada to jakaś wiadomość. Wiadomość, która mówi: zatrzymaj się, zajrzyj w siebie, czegoś nie widzisz. I nie oznacza to ignorowania medycyny. Wręcz przeciwnie. Kabała często mówi, że leczenie fizyczne i leczenie duchowe powinny iść w parze. Ciało leczy lekarz, ale przyczyna zaczyna się w tym, co czujemy, myślimy i jakie decyzje podejmujemy. Główny przekaz kabały jest taki, że choroba jest wołaniem o zmianę, o większą harmonię i o powrót do siebie. To, co pojawia się w ciele, ma nas prowadzić do transformacji, a nie straszyć. Jeśli nauczymy się słuchać tych subtelnych sygnałów wcześniej, to nie muszą one manifestować się na poziomie fizycznym. Tak więc według kabały twoje ciało nie jest twoim wrogiem, a jest lustrem. Pokazuje ci, gdzie brakuje światła, gdzie coś wymaga twojej troski, emocjonalnej, duchowej lub życiowej. A każdy, nawet najmniejszy krok w stronę równowagi, to krok w stronę uzdrowienia.